Psalm 99, pierwsze wersety. Pan króluje, drżą narody. Zasiada na cherubach, a ziemia się trzęsie. Wielki jest Pan na Syjonie. Bóg, który zasiada na cherubach. To oczywiście wizja taka przerażająca, wizja Izajasza 6 rozdziału, jego powołania, kiedy widzi Pana Boga, widzi objawienie się w świątyni tych cherubów, którzy wykonują śpiew dla Pana Boga, oznaczając Go jako świętego. Ta wizja, która może być tą wizją przerażającą, ale też może odnosić do tego, który zasiada na cherubach, to znaczy tego, który jest w świątyni na arce. W miejscu najświętszym w świątyni była usytuowana jedynie Arka Przymierza, w tej pierwszej świątyni, w świątyni Salomonowej, ponieważ w drugiej świątyni już arki nie było, zaginęła przy najeździe babilońskim, ale w pierwszej świątyni była ta arka i najważniejszą rzeczą w arce to nie było to, co było w środku, tylko ta pokrywa, która nazywała się kaporet, i na podstawie tej pokrywy były dwa cheruby zwrócone twarzami ku sobie. Według przekazu to było miejsce obecności Pana Boga, właśnie na tej pokrywie. Tam spoczywała Boża Szekina, Boża obecność. I to jest też wizja przerażająca, dlatego że może pamiętamy z drugiej księgi Samuela, kiedy arka została przenoszona do świątyni, to Uzza, który chcąc podtrzymać tą arkę, która chyliła się ku upadkowi, kiedy szarpnęły woły, i został porażony natychmiast, że umarł na miejscu. To była rzecz przerażająca dla ludzi. Dawid zostawił tą arkę na miejscu, żeby ją nie przeprowadzać dalej, ponieważ bał się. Bali się też i ludzie. Teraz Pan Bóg tam właśnie jest i ten Pan Bóg przebywa w tej świątyni.
I nikt do tej arki nie ma dojścia. W tej pierwszej świątyni jeden jedyny raz w roku wchodził najwyższy kapłan w jeden dzień, mianowicie w dzień przebłagania, Jom Kippur, dzień przykrycia grzechów, żeby złożyć tam ofiarę kadzielną i skropić podstawę arki krwią cielców i kozła. To był dzień przebłagania, dzień wyjątkowy, najważniejsze święto dla Żydów, najbardziej poważne. To był dzień, kiedy zostały przebaczane wszystkie grzechy Izraela popełnione w ciągu całego roku. Wszystkie śluby, które były nieopatrznie złożone. Było gdyby takie wyzerowanie zła w całym narodzie. Im bardziej ten kult był przeprowadzony w doskonały sposób, zgodnie z przepisami, tym bardziej te grzechy zostały odpuszczone. Taka była rola tego dnia, dnia przebłagania, dnia Najświętszego. I teraz my wiemy, i to warto popatrzeć na tą rzeczywistość poprzez pryzmat listu do Hebrajczyków, który jest jak gdyby taką homilią chrześcijańską również o tym dniu przebłagania, że Chrystus był tym, który na Kalwarii jako najwyższy kapłan w ten dzień wszedł do tej świątyni, wszedł do miejsca Najświętszego, jakim było niebo. I od tego momentu ta zasłona, za którą było miejsce Najświętsze, została przedarta. To znaczy, że teraz po wejściu Chrystusa do świątyni nieba, ta droga jest otwarta. Teraz każdy może być tym kapłanem, który wchodzi do miejsca Najświętszego, otrzymując przebaczenia grzechu. Według tych wyobrażeń żydowskich Pan Bóg poprzez cały rok siedzi na tronie sprawiedliwości i rządzi świat ze sprawiedliwością, z prawem w ręku, bo inaczej świat by się rozsypał. Natomiast w ten jeden dzień w roku przesiada się na tron miłosierdzia i przebacza Izraelowi. W chrześcijaństwie jest wypełnienie już tego, co było zapowiedziane w Starym Testamencie, że Pan Bóg przesiadł się znowu na ten tron miłosierdzia, ale przesiadł się już w sposób ostateczny. Bóg w swoim Synu Jezusie Chrystusie zrezygnował jak gdyby z tej sprawiedliwości, tej wymiernej, Tej sprawiedliwości, według której, jak powie święty Paweł, za każdy grzech należy się człowiekowi śmierć. To jest konsekwencja grzechu, którą my wszyscy nosimy na sobie. Dlaczego nie umieramy? Dlatego, że Pan Bóg króluje z tego tronu miłosierdzia. Tym tronem jest krzyż. Chrystus na ten tron zasiadł już na zawsze. Z tego tronu już nigdy nie zsiadł. To jest jego tron królewski, którym do końca świata będzie sądził każdego człowieka. To znaczy w tym znaczeniu, że Janowym, że nie przyszedł, żeby świat potępić za te grzechy, tylko że przyszedł świat usprawiedliwić, że my mamy śmiały przystęp do Ojca, że tak jak tłumaczy to Chrystus Nikodemowi, że nawet jeśli są grzechy, które nas atakują, grzechy, za które my mamy odpowiedzialność, jak modli się Kościół Wschodni, grzechy świadome i nieświadome, dobrowolne i niedobrowolne, za wszystkie grzechy należy nam się śmierć, ale wystarczy, że popatrzymy na tego węża wywieszonego na krzyżu, na Jezusa Chrystusa i natychmiast te grzechy zostają nam odkupione. Oczywiście nie możemy na to patrzeć w ten sposób, że teraz możemy sobie grzeszyć ile chcemy, bo wystarczy potem tylko popatrzeć na Chrystusa i to wszystko zostaje darowane. To byłaby perwersja, bo patrzeć na Chrystusa to widzieć tę miłość, która została na krzyżu objawiona, że to jest ta miłość Boga, który jest miłością, miłość, która bierze grzechy drugiego na siebie. Dlaczego jest teraz możliwe to nowe życie? To życie, gdzie my możemy, tak jak Chrystus, być tymi kapłanami. Możemy również wchodzić w to przebaczenie, nie tylko sami uzyskać to przebaczenie, ale też dawać to przebaczenie innym. List do Hebrajczyków mówi, że dlaczego nie mogło się to przebaczenie dokonywać w sposób doskonały w Starym Testamencie? Z prostego powodu, że kapłan wchodził zawsze z cudzą krwią, z krwią kozłów i cielców. Natomiast Chrystus, mówi list do Hebrajczyków, wszedł za tą zasłonę ze swoją własną krwią. I to jest ta różnica. Ta różnica, że my tą sprawiedliwość Boga teraz, czyli miłosierdzie, otrzymujemy, ale też, że my to jesteśmy wezwani do tego, żeby to miłosierdzie również dawać innym. Co to znaczy konkretnie? Że do tej pory bez Chrystusa jakiekolwiek przebaczenie, które się dokonuje, dokonuje się za cenę krwi cudzej. Znaczy, jeśli jest wina, musi być i kara. I tą karą jest krew, jest pewna przemoc wobec tego delikwenta, który zły czyn popełnił. I to jest bardzo praktycznie, nie wiem, w rodzinie, we wspólnocie, to jest mąż, żona, współbrat, ktokolwiek, który zawinił przeciwko mnie, to domagamy się, jeśli zwłaszcza jesteśmy przekonani o własnej niewinności, tej krwi cudzej. Teraz ty musisz przeprosić, ty musisz pójść na kolana, ty musisz się upokorzyć. To wtedy będzie przebaczenie za krew cudzą. Chrystus ofiarował krew swoją. On, który był całkowicie niewinny, ofiarował swoją krew za winnych. I my to samo możemy czynić dzięki Jego tej ofierze, dzięki Jego mocy, dzięki Jego miłości możemy wejść w naśladowanie Jego. To jest nasza rola jako chrześcijan, tego nowego kapłaństwa, które zostało nam dane, że my możemy również wchodzić w tego typu przebaczenie, że my możemy, mimo że jesteśmy niewinni, nawet gdyby chociaż jest to szansa byka na korrydzie, że to się nie może zdarzyć, że jesteśmy całkowicie niewinni, choćby nam się wydawało, że tak jest, bo przecież ja mu nic nie zrobiłem, ale nawet jeśli mu nic nie zrobiłem, ile razy potem go osądziłem, ile razy go obmówiłem i tak dalej. Pakuję tą winę też na siebie, ale nawet gdybym był całkowicie niewinny, to mogę mocą Jezusa Chrystusa dać tą krew moją, nie szukać tej sprawiedliwości tego świata, tylko wchodzić w to Boże miłosierdzie. Jak za darmo zostałem pojednany z Panem Bogiem, tak samo darmo mogę tą miłość Pana Boga dawać dalej. Psalm mówi: imię Twoje jest wielkie i straszliwe, ono jest święte. Święty Atanazy komentuje to słowo. Imię jest straszliwe wobec ludów zagniewanych na Boga, a wielkie i święte jest wobec wierzących. Dlatego daję też taki komentarz Orygenes, mówiąc: również dzisiaj Duch Święty przybywa do tych, którzy nie chcieli Go mieć za króla. Czyli do tych wszystkich, którzy wyparli się Chrystusa przed Piłatem, czyli do nas wszystkich. I mówi do złych mieszkańców: czy chcecie, czy nie, Pan jest królem, niech drżą narody. To jest ten psalm 99. Jakże wielka to łagodność Ducha Świętego. Nie powiedział, niech zginą, lecz niech drżą. Chciał wskazać na błędy, a nie na karę. Oni się gniewają, a Pan prosi. I co mówi? Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy obciążeni jesteście, ja was pokrzepię. Chrystus chce nam dać to nowe życie. To życie, które On sam miał. To życie w przebaczeniu, w pojednaniu, w dawaniu krwi, czyli życia za innych, za grzechy innych.